Monika, mamy w polskim show biznesie bardzo dużo osób, które robią karierę. Mamy też osoby, których kariera okazuje się fejkowa. Sprawa Natalii Janoszek to jest pierwszy temat, który chciałam z Tobą poruszyć. Jak zareagowałaś na te wszystkie doniesienia, na filmy, które zrealizował Krzysztof Stanowski?
Wiesz co, więc generalnie to już podobno w mediach od kilku miesięcy krążyło, że tam coś nie gra, jakaś gruba jest akcja. Ja niestety jakby nie uczestniczyłam w tym, bo nigdy nie poznałam Natalii. No ale to, co zrobił Krzysztof, znaczy z jednej strony ja bardzo się cieszę, że on to zrobił, że pokazał to, co tak naprawdę każdy bał się. Jeśli chodzi o dziennikarzy, bo jest dużo zarzutów wobec was, prawda, że prowadziliście te rozmowy i w ogóle. Z drugiej strony się wam nie dziwię, bo kto by przypuszczał przy zdrowych zmysłach, jesteś normalną mamą, kobietą wykształconą, że mogłabyś w ogóle przypuszczać, że ktoś potrafi takie bajki pisać, prawda, że potrafi na tej Bajlandii pojechać. Więc po pierwsze, uważam, że powinna powiedzieć przepraszam. Ja jestem zszokowana tym, że można teaser filmu zrobić po prostu i wkleić siebie pomiędzy w ogóle z jakiejś innej sceny. To już jest akt desperacji i uważam, że Natalia Janoszek niedługo będzie grała w filmie Czterech zabitych walczy o życie w roli Walczy o życie.
Myślisz, że ona z tej sytuacji wyciągnie jakieś wnioski? Czy raczej jako osoba, która od dłuższego czasu nie mówi prawdy, ona być może po prostu wierzyła w to, co przedstawiała?
No z tego co wiemy, że znaczy w moim przekonaniu, jeśli rzeczywiście jest to jakiś tam poziom choroby, no to ona w to wierzy. Myślę, że rodzina też w to wierzy i wszyscy w to uwierzyli, tak jak my uwierzyliśmy, osoby postronne. Więc co ona teraz zrobi, nie wiem. Znaczy ogólnie ja uważam, że ona powinna zapaść się pod ziemię na jakiś czas, przemyśleć, potem przeprosić, a czy miejsce będzie miała w showbiznesie? Nie sądzę. Nie sądzę, że znajdzie jakakolwiek. Oczywiście dla was, dziennikarzy, będzie to pożywka, bo wiadomo, porozmawiajmy, wyjaśnijmy kwestię. Ale co się jej to da? Za tym stoi telewizja, za tym stoją też reklamodawcy, którzy jej ufali, więc to jest cała lawina, tak naprawdę taki łańcuszek napędzający się, więc sądzę, że tak dała że po prostu ja generalnie, tak osobiście jak miała powiedzieć, to jest w ogóle jakaś nibylandia dla mnie. Nibylandia. Jak można się kłaść do łóżka, twierdząc, myśląc, że jest się tą osobą, którą się nie jest. Wychodzić na ścianki i zmyślać rzeczy, że... Ja też mogę powiedzieć, że ja w Bangladeszu jestem księżniczką w ogóle. No wiesz, i też możemy sobie dorysować dzisiaj wszystko w Photoshopie. Słabe, jeszcze raz słabe i powinna was wszystkich przeprosić, nawet dziennikarzy, bo was obarczają, a ja się z tym nie zgadzam, absolutnie.
My mamy <clears throat> jakby tutaj na ten temat swoje zdanie również. Jako dziennikarze niekoniecznie możemy je wypowiadać, natomiast zastanawiam się, czy ty na przykład kiedyś podkoloryzowałaś swoje dokonania albo swoją karierę.
Nie, nigdy, bo ja nie mam podstaw, nie mam potrzeby w ogóle. Jak było do było do było fajnie, to było fajnie. Jak pisały o mnie portale, to ja się cieszyłam. I absolutnie nie ma w nim nic takiego, wiesz, znaczy może wiesz, życie prywatne, znaczy nie koloryzowałam, tylko nie mówiłam, tak? Bo nie chcę, bo u mnie życie prywatne jest życiem prywatnym, życie zawodowe to jest życie zawodowe. Ja nie sprzedaję dzieci, nie sprzedaję prywaty i nie chcę tego robić, po prostu. Więc nie, absolutnie nie. Może czasami uśmiechałam się, przeżywając ataki paniki, chorując i lecząc się, że wszystko jest super. Tak, to koloryzowałam i do tego się mogę przyznać. Potem dojrzałam do tego, że mogę pomóc, mówiąc o tym, co się dzieje wielu osobom, więc z tego też tytułu po prostu potem o tym powiedziałam. I to chyba było najbardziej takie doklejony uśmiech do twarzy.